To jeśli Piotr miał teściową...
No tak.
No to poczekajcie pięć minut. No to czekamy już trzy minuty.
Cerkiew Hagia w Białymstoku, inaczej zwana Mądrości Bożej. Piękna. Tutaj ławeczki. Przejdziemy dookoła, zobaczymy w całej okazałości. Piękne zdobienia u góry. Ta cerkiew była jakby nieplanowana, nie mieliśmy ją na liście. Ale skoro zauważyliśmy z drogi, to podjechaliśmy. Szkoda, że nie można zobaczyć w środku, bo widziałam na zdjęciach w internecie, że jest bardzo piękna. Parafia prawosławna Świętej Sofii Mądrości Bożej, Hagia Sophia w Białymstoku. Nie uwierzycie, tutaj sobie chodzimy.
Ale super, wyjrzał ksiądz i powiedział, chcecie państwo zobaczyć cerkiew? No chcemy. No to poczekajcie pięć minut. No to czekamy już trzy minuty.
<laughs> Także jeśli chodzi o tą religię prawosławną, to odbiera się od tych ludzi, tacy są dostępni i otwarci.
A, ta pani w tym w meczecie w tych bohonikach.
Też mówiła to w meczecie, nie?
Tak, mówiła, że prawosławni to są, nie są nerwowi ludzie.
Bohonikach, no, że właśnie
To są mało
tak.
Minuta nam została.
nerwowi, nie nerwowi.
O, nie nerwowi. O, idzie właśnie już ksiądz.
Nie.
Szkła. Bardzo, bardzo cieniutkie złoto. W której klasie jesteś?
Tak.
To, to, to.
Trzeciej w przedszkolu.
W przedszkolu, człowieku. Ile masz? dziesięć lat?
Nie, siedem,
Sześć.
Siedem,
sześć, siedem,
A rocznikowo siedem.
sześć. Przetłumaczyli Pismo Święte na język Słowian. Ten, w którym roku? W osiemset sześćdziesiątym trzecim. Bez tysiąc osiemset.
osiem.
I my od tego czasu używamy tego języka w liturgii. Otcze nasz, iże jesi na niebiesiech, da święcится имя Twoje, da przyjdzie carstwie Twoje, da будет wola Twoja, jako na niebiesi i na ziemi. Chleb nasz nasuszny dasz nam nieść i ostawi nam dolgi nasze, jako że i my ostawiajem dłużnikom naszym, i nie wiedzi nas wo iskuszenie, no i zbawi nas od łukawo. Jako Twoje jest carstwo i siła i sława Otca i Syna i Świętego Ducha. Amin. Mieszko Pierwszy i jego przodkowie tak się modlili. Jest taka sytuacja. Trzy paluszki, ale w jedność, bo w ten sposób wyrażamy wiarę w jedynego Boga w Trójcy Sławionego. Te dwa palce symbolizują to, że Jezus Chrystus był prawdziwym Bogiem i prawdziwym człowiekiem, prawda? Prawda? I mówię w imię Ojca, Syna, Świętego Ducha. Wy natomiast bierzecie pięć paluszków i mówicie w imię Ojca i Syna, Ducha Świętego.
Tak.
Czy Ducha jest na lewym ramieniu? U was i u nas?
Tak.
Tak. Doszli. Pięknie jest, jak ludzie rozumieją, jak są na nabożeństwie, rozumieją. A kiedy Kościół rzymskokatolicki pozwolił Polakom modlić się po polsku?
Wy nie pamiętacie, a ja pamiętam. tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty ósmy rok.
To tak naprawdę
No pięknie, jak ludzie się modlą, rozumieją, na nabożeństwo przychodziło się na całą noc. Wyobrażacie sobie Państwo całą noc siedzieć i nic nie rozumieć? Dlatego organy wprowadzono na zachodzie, żeby muzyka chociaż była. Tak? Jak nic nie rozumiesz, to chociaż posłuchaj muzyki. Od, a wynaleziono organy w, na wschodzie, w Konstantynopolu. Oryginał Pisma Świętego Nowego Testamentu to po grecku. Ile lat budowano oryginalną cerkiew Hagia Sophia w Konstantynopolu? Rozpoczęli w pięćset trzydziestym drugim, a skończyli w pięćset trzydziestym siódmym. Otóż jest taka rzecz, o tutaj sześć lat temu był jego świątobliwość papież aleksandryjski Teodor drugi. Ja powiedział takie jedno zdanie. Pamiętajcie, że u nas w Aleksandrii w trzecim wieku przed narodzeniem Chrystusa obliczono obwód Ziemi. To znaczy, że wiedzieli, że jest planetą, że jest okrągła. Takie nasz Zbawiciel nie żył na pustyni, tylko w czasach antyku, tak? Wiedział, że Ziemia jest okrągła, planetą i tak dalej. Już pomijając fakt, że był stwórcą świata. Już tutaj właśnie chcę powiedzieć, drodzy Państwo, na temat naszego krzyża. Otóż zobaczcie, krzyż Chrystusa, na którym cierpiał i umarł nasz Zbawiciel, tak? Pod nogami Chrystu, pod nogami krzyża była, pod nogami Chrystusa była poprzeczka, pod, podnóżek.
była podtrzymywująca.
Dlaczego? Bo inaczej by się udusił, tak? A chodziło oprawcom o to, żeby jak najdłużej się męczył, tak?
Najdłużej cierpiał.
Na krzyżu skazaniec. Więc była poprzeczka. Zobaczcie, co u nas się zrobiło. Przechyliła się.
Przechyliłem.
Zobaczcie, oddajemy cześć cierpieniu Chrystusa i śmierci, a pokornie pod nogami Chrystusa krzyż jego apostoła Andrzeja, naszego pierwszego apostoła.
Znaczy,
Dlaczego, nie, dlaczego tak? Z prawa na lewo. A to jeszcze Golgota, dwóch łobuzów było ukrzyżowanych, tak?
tak.
I jeden i drugi złorzeczył. Nie, nie tam, że jeden był sprawiedliwy, drugi nie. Jeden i drugi był łobuzem, że tak powiem, tak? Ten prawy poszedł do nieba, ten lewy,
Do piekła.
więc prawy w górę, lewy w dół. Ale jeden się opamiętał i powiedział: wspomnij, Panie, kiedy wejdziesz do królestwa swojego, jeszcze dzisiaj. A zobaczcie, pokutę jakąś dostał?
Nie.
Nie. U nas nie ma pokuty. U nas nie ma pokuty.
I, a czyściec?
Czyśćca też nie ma.
No bo jak nie ma pokuty, to i nie ma czyśćca.
To znaczy jest, jest taka sprawa, do naprawienia grzesznika jest lekarstewko, epitimia, to znaczy, że ksiądz może dać jakiś tam na poprawunek.
Znaczy nie.
Święta mamy takie same, Pismo Święte jest takie same, sakramenty te, te, też siedem sakramentów. Różnice są, o na przykład jest taka sprawa, księża prawosławni w większości są e, żonaci.
A kto po...
Naprawdę?
Oczy, no, oczywiście, że tak.
Super, ja uważam, że bardzo dobrze, bo wtedy wiedzą, o czym mówią.
A ja wiem, a ja wiem.
Bo jak nauczają o rodzinie,
To
Ale za,
nie mając
zależy.
za, a, za, wie pani, ja, ja bardzo mocno
własnej,
To jest temat rzeka, no.
przepraszam. Nie, to, to znaczy jest taka rzecz, a kto to powiedział, że to takie dobre? To, to...
no dlatego niech zaznają tego dobra.
Nie, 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 ja żartuję. Jest taka, no, no dobrze, że moja żona nie słyszy.
Już.
Także tego, to jest, jest taka, jest taka rzecz.
A tego nie wiedziałam.
No to jest wielkie
A zaraz,
To jest wielkie zaskoczenie dla mnie.
zaskoczenie.
zaraz, zaraz, drodzy Państwo. A weźcie sobie tak uważnie, przeczytajcie Ewangelię. Nie pamiętam, którym to, to rozdział, który ewangelista, ale tak przeczytajcie, tak po prostu, zamiast w internecie czy w telewizorni siedzieć, przeczytajcie albo ten, w wyszukiwarce powiedzmy, uzdrowienie teściowej Piotra, apostoła. To jeśli Piotr miał teściową,
No tak.
To miał żonę.
To miał żonę.
to miał żonę, może był wdowcem, powiedzmy i tak dalej, bo o żonie nic się nie mówi, tak? Ale o teściowej owszem tak, tak? Więc jeśli, jeśli apostoł miał żonę, tak?
No więc...
No to o czym rozmawiamy?
A głosił Słowo Boże.
My, poza tym ja Państwu chcę powiedzieć taką sprawę. Otóż Pan Bóg tworzy świat, tak? Bóg zaczął tworzyć od najbardziej prostych rzeczy, stopniowo, stopniowo, stopniowo.
Tak.
Ten wziął Hadama, wziął glinę i stworzył, dmuchnął, stworzył człowieka, nazwał go Adam, bo z ziemi został wzięty, tak?
Adam.
Adaś zobaczył, że mu smutno. Więc Pan Bóg też to zauważył, nasłał na niego sen i ziobro wyjął, że tak powiem, tak, i stworzył kobietę. Już jest taka sytuacja. Każde tworzenie na kolejne było troszkę lepsze. Już więcej nie mówić, nie będę, tak? <laughs> Czyli kobieta jest troszeczkę bardziej rozwiniętym stworzeniem Pana Boga niż, niż my, mężczyźni.
No nie.
No, chociaż inna, inna wersja mówi tak, że Pan Bóg stworzył, e, nasłał sen na Adama, prawda, stworzył kobietę, no i tego, i patrzy na tą kobietę i mówi tak, ach, a ta to będzie się musiała malować.
<laughs> No to ciekawostka.
Y, bardzo dziękuję. Jeszcze mam takie pytanie. Możemy złożyć ofiarę gdzieś?
Możecie, ale jest taka sytuacja, nie jest konieczna. Chcecie, proszę bardzo, tam jest baniak, można włożyć tam nie mniej niż sto tysięcy.
A wiem. sto złotych.